Cześć, witam Cię serdecznie na kanale o inteligentnym inwestowaniu w kolejnym odcinku. Odcinku, w którym chcę, żebyś poznał strategię, która dla mnie sprawdza się zawsze. Ale czy na pewno także dla Ciebie? Właśnie to słowo zawsze jest słowem kluczowym, ale chciałbym, żebyś poznał strategię, która nadaje się do wielu, wielu rynków, na których można inwestować, do wielu różnego rodzaju aktyw, do wielu różnego rodzaju inwestycji. Dlatego usiądź wygodnie, zastanów się, weź kartkę, długopis, zacznij notować, a na początek to, co tutaj usłyszysz, chciałbym, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, że nie jest poradą inwestycyjną, jest tylko i wyłącznie moim doświadczeniem z inwestowania, z poznawania rynków, z tego, jak ja dysponuję własnym budżetem. I jak zawsze zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i lecimy z tym odcinkiem. Każdy, kto zaczyna przygodę z inwestowaniem, chce zarobić. No i to jest naturalne, no bo przecież nie po to inwestujemy, żeby tracić. Przynajmniej ja tak uważam, że chcemy zarabiać. Ale często, albo większość z nas popełnia jeden kluczowy błąd. I tym błędem jest all in, wejście z całymi pieniędzmi, które mamy przeznaczone na inwestycje, wejście w jedną inwestycję natychmiast od razu. I czym to się kończy? Kończy się to różnie, albo powiem bardzo rzadko, kończy się to sukcesem. Ja mówię w prosty sposób. Najpierw naucz się liczyć i oszczędzać pieniądze po to, by część tych pieniędzy odkładać na inwestycje. Nie ryzykuj pieniędzy, które potrzebujesz na życie. To jest podstawa. Ale ta edukacja, którą w tym czasie nabierzesz, będzie początkiem do tego, żebyś mógł poznać rynek, w którym chcesz inwestować. Żebyś mógł, mogła poznać inwestycję, w którą chcesz włożyć swoje ciężko zarobione pieniądze. Większość z nas niestety wskakuje na głęboką wodę, zamiast po prostu wziąć, zamoczyć stopy. Spróbować najpierw, czy to, w co chcesz zainwestować, jest dobre dla ciebie.
Skuteczna strategia, która sprawdza się prawie zawsze w inwestowaniu średnio- i długoterminowym, to inwestowanie regularne, stopniowe, albo jak kto woli, kawałek po kawałku. Po prostu podziel swoje fundusze, które masz na inwestycje, na trzy do pięciu części. U mnie sprawdza się to praktycznie za każdym razem w idealny sposób. Jest to dla mnie jedna z najlepszych inwestycji, czy rodzajów inwestowania, właśnie może tak. Jest to jedna z najlepszych strategii inwestowania, to, że dzielę swój kapitał przeznaczony na daną inwestycję na kilka, kilkanaście, a często na jeszcze więcej drobnych inwestycji, takich, jakby to powiedzieć, podinwestycji, które powodują, że nie ryzykuję tak bardzo. Często słyszę, że gdy ja kupię, to nagle zaczyna spadać. Zobacz, tym bardziej, że jeśli podzielisz swoją inwestycję, nie wiem, czy chcesz wchodzić w akcje, czy w kryptowaluty, bo to najczęściej rozpala nasze głowy, że możemy wspaniale zarobić, to jeśli podzielisz kapitał, w którym chcesz wejść na trzy do pięciu razy, na trzy, trzy do pięciu części, to jeśli kupisz w tych kawałkach, to po pierwsze uśrednisz cenę, ale najważniejsze jest to, że jeśli, jeśli jesteś już przekonany oczywiście do tego, co chcesz kupić, do tej kryptowaluty czy do tych akcji, masz je sprawdzone, masz je, masz je w jakiś sposób zweryfikowane, to wiesz, że w tym momencie nawet jak rynek zacznie troszkę inaczej reagować, to ty uśrednisz cenę zakupu, a z drugiej strony, jeśli nawet będzie spadać bądź rosnąć, to i tak będziesz miał te akcje, będziesz miał te kryptowaluty. I tak samo ta y, strategia bardzo dobrze odnosi się do takich sytuacji, jak słyszę, tak jak na przykład teraz w złocie. No bo teraz złoto jest za drogie, bo teraz złoto będzie, kosztuje nie wiadomo ile, to ja sobie poczekam, aż ono spadnie. To samo słyszałem dwa lata temu, to samo słyszałem trzy lata temu, gdy złoto szło do góry, wszyscy mówili, przepraszam, większość mówiła, a bo złoto jest drogie, to ja sobie poczekam. I gdzie oni teraz są? I gdzie oni teraz są? Nadal prawdopodobnie nie mają złota, a złoto jest znacząco wyżej. Dlatego podzielenie inwestycji na trzy, pięć y, drobniejszych, mniejszych kroków powoduje, że staje się ona bezpieczniejsza, staje się ona pewniejsza. Tak samo przy kryptowalutach. Ale zobacz, w porównaniu do czegoś innego, czy roślina wsadzona w ziemię natychmiast rozkwita? Zastanów się nad tym. Daj czas Twojej inwestycji i takie dzielenie na drobniejsze kawałki spowoduje, że Ty będziesz spokojniejszy, Ty będziesz pewniejszy i najlepsze w tym wszystkim jest to, Że ta strategia tak samo wspaniale sprawdza się kiedy? Kiedy właśnie chcemy sprzedać. Kiedy się zastanawiamy, czy to już jest góra, czy to już jest może ten szczyt. Tak samo można podzielić ten, ten nasz, ten nasz, ten nasze aktywo, które chcemy sprzedać, na kilka części i zacząć go stopniowo sprzedawać. Taka jest moja rada, abyś ty w ten sposób zaczął robić ze swoimi pieniędzmi, kiedy podejmujesz decyzję o inwestowaniu. Oczywiście ta strategia nie jest idealna do każdego sposobu inwestowania. No nie, bo nie ma takiego rozwiązania. Tak samo jak nie ma idealnego rozwiązania dla wszystkich, tak samo przy inwestowaniu nie ma idealnej strategii. Najważniejsze jest jednak to, żebyś ty poznał, żebyś ty poznała swoje emocje, jak one wpływają na ciebie, kiedy inwestujesz, kiedy musisz wydać pieniądze na daną rzecz i co się wtedy z tobą dzieje. Najlepiej notuj sobie to, obserwuj siebie, patrz, jak się zachowujesz, kiedy twoja inwestycja zyskuje, kiedy poziom euforii rośnie, a co się dzieje, jak ty zaczynasz reagować, kiedy na przykład twoja inwestycja zaczyna spadać, kiedy środki na koncie, w które zainwestowałeś, topnieją. Jakie wtedy to, tobą, że tak powiem, szargają emocje. I w tym wszystkim, w tej strategii, która dla mnie sprawdza się od wielu, wielu lat, uwierz mi, inwestuję w różne rzeczy od wielu lat, od ponad dwudziestu lat, zaczynałem na rynkach akcyjnych. Ta strategia sprawdza się genialnie, sprawdza się najlepiej. Dlatego znajdź takie możliwości, gdzie na przykład możesz inwestować w ziemię kawałek po kawałku, w kryptowaluty kawałek po kawałku. Dlatego na przykład w kryptowaluty nie wkładaj wszystkich pieniędzy na raz. W złoto, w metale szlachetne. Znajdź taką możliwość, żebyś mógł właśnie kupować kawałek po kawałku za sto, dwieście, trzysta, pięćset złotych miesięcznie po to, by odbierać fizyczne złoto. Tak samo może być z akcjami i z wieloma, z wieloma rzeczami. Oczywiście ta strategia nie sprawdzi się do day tradingu, do działania na, na dźwigniach, ale do tego tamte, tamte, tamte rozwiązania są bardziej ryzykowne i oczywiście tamte rozwiązania powodują i wymuszają na nas całkiem inne działania i do tamtych, do tamtych inwestycji należy mieć zbudowaną własną strategię indywidualną, zbudowaną przede wszystkim na wiedzy, na umiejętności, na umiejętnościach, na doświadczeniu i na emocjach, które w nas są, bo każdy z nas jest inny. I tak jak wcześniej wspomniałem, strategia dzielenia inwestycji przy zakupie tak samo wspaniale sprawdza się przy sprzedawaniu. Wtedy mamy mniejsze, jakby to powiedzieć, wrażenie, że tracimy.
Uwierz mi, stosuję to i widzę u siebie, że jeśli kupuję kawałek po kawałku, te emocje z tym, że coś może tracę, że mogłem kupić taniej, a sprzedać jeszcze drożej, są o wiele mniejsze, kiedy właśnie dzielę swój zakup i swoją sprzedaż na kilka drobniejszych części. Podsumowując, mam nadzieję, że ten mocno edukacyjny odcinek dał Ci wiele wartości, przede wszystkim y, przyczynek do zastanowienia się nad tym, jak Ty inwestujesz swoje pieniądze. Po pierwsze, czy liczysz je, czy oszczędzasz, czy odkładasz na inwestycje i dopiero z tych pieniędzy inwestujesz, czy właśnie zaczynając inwestycje w jakikolwiek rynek, tak jak wspomniałem, ziemia, kryptowaluty, akcje, kruszce, czy jakieś inne rzeczy, czy rozpoznaje, czy rozpoznajesz, rozeznajesz ten rynek, czy go starasz się jak najwięcej o nim dowiedzieć. Wiedzy jest multum, wiedzy jest mnóstwo na, na YouTubie, na mediach społecznościowych. Można bardzo dużo teraz wiedzy uzyskać i pytanie, czy ty poświęcisz chociaż tą chwilę na to, by te twoje pieniądze, które gdzieś tam wkładasz, dać im czas, żeby one właśnie zakwitły, żeby one dla ciebie wydały plon, żeby one dla ciebie przyniosły konkretne owoce, bo o to chodzi. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyś ty dzięki temu dzieleniu swojego kapitału spał spokojnie, był bezpieczny, byś uśredniał cenę zakupu, a tak samo przy sprzedaży, tak jak wspominałem, żebyś nie miał tak zwanego bólu, że może nie sprzedałeś na górce, ale uwierz mi, nie znam osób, którym teoretycznie, a wręcz praktycznie udaje się idealnie sprzedać na górce. Najważniejsze jest to, że zarobisz wtedy, kiedy spieniężysz swoją inwestycję, a nie będziesz czekał, bo teraz to jest ten idealny moment. I ta strategia, którą się dzisiaj z Tobą podzieliłem, daje niesamowite możliwości. I tak samo, tak jak tu bardzo często mówię na tym kanale i polecam na początek, kiedy ktoś zaczyna, złoto inwestycyjne. Tak samo Ty możesz inwestować w złoto inwestycyjne kawałek po kawałku za sto, dwieście, trzysta, pięćset złotych, wymieniając go na fizyczny metal i przynajmniej raz na kilka, kilkanaście miesięcy odbierając sztabkę fizycznego złota inwestycyjnego. Niech to będzie Twoja pierwsza mądra, inteligentna inwestycja, która zabezpieczy Ciebie i Twoich najbliższych na przyszłość i pozwoli Ci spać bezpiecznie i żyć spokojnie, czego Ci serdecznie życzę. Dziękuję za dzisiejszy czas, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!